Cześć, kochanie. Pewnie się tego wszystkiego nie spodziewałaś, aczkolwiek em, to jest taka druga niespodzianka, którą mam dla ciebie. Mm, To jest właśnie to, co chcemy ci tutaj wszyscy razem zaprezentować. Ale tytułem wstępu muszę kilka słów powiedzieć od siebie, tak em, bardzo chciałbym, żeby, żeby ten film był em, taką naprawdę super pamiątką po twoich pierwszych urodzinach razem. E, bo już wiadomo, wszystkie y, następne twoje urodziny będą spędzane ze mną. Em, oczywiście, <laughs> oczywiście za twoją zgodą, nie? Mm. Przed tym, jak zacznę mówić to, co chciałbym powiedzieć, oczywiście musicie mi wszyscy wybaczyć, jak się tam znajdujecie, em, bo nie mam nic napisane. Moje A D H D oczywiście nie pozwoliło mi tego wszystkiego zaplanować, więc wszystko mówię z głowy. Troszkę może chwilę potrwa ten filmik, aczkolwiek no jest bardzo, bardzo dużo rzeczy, które chciałbym e, uwiecznić na tym, na tym nagraniu. Em, Ale postaram się streszczać, jak tylko będę potrafił. Więc na samym początku chciałem Wam wszystkim podziękować za to, że tu, tu, tu przyszliście w ten wyjątkowy dzień nie dla Wiktorii i tak samo i dla mnie. Em, Bardzo się cieszę, bo to tak naprawdę y, najbliższa tutaj rodzina, najbliżsi nam ludzie. Mm, I moja mama. <laughs> Moja mama też nam jest bliska. Pozdro, mama. E, e, Serdecznie Wam dziękuję. Te urodziny były, e, Paulinka dobrze wie, były już planowane od chyba pierwszej albo drugiej, no, drugiej nocy chyba we Francji, jak byliśmy z, z Arturem. E, Co w moim wykonaniu tak długo utrzymać takie coś w tajemnicy jest bardzo ciężko. I wielokrotnie, Wiku, Wikuś, e, chciałem Ci e, wszystko opowiedzieć, no ale no, no nie szło. Dużo było też, też e, zmian w tym planie. Mam nadzieję, że będzie Ci się super, super to podobać i ta niespodzianka akurat trafi w to, co byś chciała dostać. Mm, Ale zobaczymy na miejscu. Pewnie mam wielką głowę na tej ścianie, bo to będzie wyświetlane na ścianie, e, więc też śmiesznie. E, więc jeszcze raz Wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście, za, za to, że przyjechaliście, poświęciliście się, e, chcieliście się bawić w tą zabawę, którą wymy- wymyśliłem. Mm, serdecznie Wam dziękuję. A teraz kilka słów, e, Pyszczku, do, do Ciebie. Mm, a propos Twoich urodzin. Na początku chyba chciałbym Ci bardzo, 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 bardzo podziękować za to, że jesteś. Nigdy nie miałem takiej osoby, mm, nigdy nie będę miał już takiej osoby jak Ty.
To jest coś fantastycznego, jaką jesteś osobą. Jaką dobrą, ciepłą, wspierającą osobą jesteś. I bardzo, bardzo z całego serca to doceniam. Chciałbym też, żebyś wiedziała, że cokolwiek by się nie działo, cokolwiek by się nie stało, miejsce u mnie w sercu dla ciebie będzie już do końca życia. Nikt przez całe życie, mimo tego, że jesteś młodsza, nie pokazał mi czegoś takiego jak ty. Zaangażowania, oddania, pewności, wsparcia. Tego nie da się kupić ani nigdzie, nigdzie zdobyć. To trzeba trafić na taką osobę właśnie, jaką jesteś ty. I wiem, że to twój dzień, ale ja czuję się największym szczęściarzem. Eee, no jakby w życiu, no nie ma, nie, nie, nie da się tego innymi słowami opisać. Eee, czego ci życzę? Życzę ci, ażebyś była wytrwała, ażebyś była rozsądna, bo ja nie do końca zawsze jestem, a żebyś była cierpliwa, bo ja nie do końca jestem, a żebyś miała wszystko, co, co byś chciała, a tu już ja się muszę postarać. Um, żebyś nie denerwowała się, nie martwiła, chociaż wiem, że to jest czasem nieuniknione, ale razem naprawdę możemy wszystko. I przez ten czas, który jesteśmy razem, widzę to po prostu, że, że to jest to. Że to właśnie z tobą chciałbym spędzić resztę swojego życia. I to jest fantastyczne uczucie. Nigdy czegoś takiego nie czułem i, i, i naprawdę to jest siła napędowa do, do dalszego działania, do wszystkiego. Mm, zaraz zostaną też wyświetlone filmiki, którzy, które e, nagrali obecni tutaj ludzie. Właśnie po to, żeby zrobić taką pamiątkę z twoich pierwszych fantastycznych, wspólnych e, urodzin. Więc e, nie przedłużając, bo to i tak już za długo, nie chcę się pewnie wszystkim tego oglądać, ale kochanie, jesteś dla mnie najważniejsza. Życzę ci szczęścia, zdrowia, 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 pieniędzy i uśmiechu, chociaż ty uśmiech masz non-stop na twarzy. I kończąc, kocham cię razy trzy tysiące.
Kochana córko, w dniu Twoich dwudziestych drugich urodzin chcielibyśmy Ci razem z Szagusiem życzyć wszystkiego najlepszego, zdrówka, bo to jest najważniejsze, pomyślności, spełnienia marzeń, dużo, dużo miłości z Hubertem. Pamiętaj, że jesteś moim światełkiem w tunelu, moim promyczkiem i bardzo, bardzo Cię kocham. A teraz Szaguś chciałby Ci zaśpiewać sto lat. Sto lat, sto lat, Niech żyje, żyje nam. A kto? Wikusia! Kocham cię.
Wiktoria, zwana Elzą z Krainy Lodu. Chcieliśmy Ci złożyć życzenia z okazji dwudziestej którejś urodzin. Masz teraz najlepszy czas w życiu. Życzymy Ci, abyś w pełni wykorzystała ten potencjał. Otaczała się dobrymi <laughs> ludźmi i podejmowała decyzje, które prowadzą Cię do szczęścia.
Tak, tak.
Co, dzieci?
Wszystkiego najlepszego!
Trzy, cztery.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Cześć Wiki, z okazji, dwudzie- z okazji urodzin, czyli twoich dwu, dwa, jak kończysz teraz w tym roku dwadzieścia dwa lata, chcę ci życzyć szczęścia, zdrowia, pomyślności, abyś zawsze była taka uśmiechnięta, ym, żebyś miała fajne życie z Hubim, yy, żebyś się nigdy nie wkurzała w ogóle, ym, żebyś była zawsze moją i Kuby wspaniałą siostrą, wspaniałą córką mamy, żebyś ym, była w życiu szczęśliwa, żeby ci się prezenty te, które od nas dostaniesz, spodobały i żebyś zawsze miała uśmiech na twarzy. Ym, co ja ci jeszcze mogę życzyć? Ym, żebyś zawsze była naszą kochaną Wik- Wiktor- Wik- Wiktorią i żebyś zawsze i będziemy cię zawsze przez całe życie kochać. Pa, Wiki, kocham cię.
Cześć Wiktoria. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, dużo szczęścia, powodzenia, zadowolenia z życia. Życzymy Ci razem z moją ukochaną misią Grażyna.
Wikusiu, w dniu Twoich urodzin chcę Ci życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, uśmiechu, żebyś była taka, jaka jesteś, się nie zmieniała. Zawsze możesz na mnie liczyć i pamiętaj, że bardzo Cię kocham.
Cześć Wikusia, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności życzy dziadek Paweł.
Cześć Wiki, cieszę się, że mogę być z Tobą w dniu Twoich dwudziestych drugich urodzin i cieszę się, że mogę się z Tobą przyjaźnić od kilku dobrych lat. Dalej pamiętam, jak zaczęła się nasza przyjaźń i y, że skończyła się u pani pedagog y, płaczem.
I jakim prawem ja mogę się z tobą przyjaźnić? Ale my jak zawsze wyszliśmy z tego obronną ręką. Ty to ogólnie lubiłaś czas spędzać u pani pedagog w szkole i lubili wzywać twoją <laughs> biedną mamę cały czas, że coś się dzieje i czemu zachowujesz się tak, a nie inaczej. Ale taka już twoja przypadłość i bardzo dobrze, bo nie ma co się wtapiać w ramy. Yy, ogólnie cieszę się, że mogę się z tobą przyjaźnić tyle lat i spędziłam z tobą tyle cudownych chwil, wszystkie nasze wspólne imprezy, to jak byłyśmy razem w Energylandii. Do tej pory pamiętam, jak wbiłaś mi y, paznokcie, będąc na Zadrze i myślałam, że umrzemy na tej kolejce. Cieszę się, że spełniasz wszystkie swoje marzenia. Mam nadzieję, że tak będzie już zawsze. Cieszę się, że udało Ci się zdać prawo jazdy i że możesz już sobie śmigać furką i nie jesteś zależna od żadnych autobusów. Jedyne co to od korków, tak, nasłucham się miliona snapów o tym, jakie korki są straszne i jak bardzo nie ma gdzie zaparkować. Wiem, łączę się z Tobą w bólu, mimo tego, że ja dalej jako pasażerka. Yy, Mam nadzieję, że wszystko będzie Ci się w życiu układać jak najlepiej. Pamiętaj, że ja zawsze przy Tobie będę. Nieważne, czy będzie dobrze, czy nie. Nieważne, czy potrafimy się nie widzieć miesiąc, dwa czy trzy. To zawsze w końcu znajdzie się czas, żeby się spotkać i zawsze Cię wysłucham. Buziaki, dużo szczęścia, zdrówka. Cześć!
Życzę Ci, wnuczko moja Pelasiu, żebyś żyła wesoło, kolorowo i tak jak lubisz. Czuwaj!
Wiktoria, życzę Tobie dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności e, i dziękuję za te wszystkie spełnione chwile, za spełnianie moich marzeń i bardzo Cię kocham.
E, buenas noches, Wiktoria.
Buenas noches, Estadio Santiago Bernabeu, tfu Real Madrid Club.
E, nie, nie, nie. Wiktorka, słuchaj, e, życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Aktualnie jesteśmy w wieczornej Maladze i życzymy Ci, żebyś,
Vamos a la playa.
a żebyś chociaż raz w miesiącu właśnie vamos a la playa, czyli szła na plażę i żebyś poczuła ten klimat ciepłej plaży, ciepłego słoneczka. I życzymy Ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, staroświecko po polsku.
E, dokładnie tak. E, przede wszystkim życzymy Wam dużo szczęścia, e, dużo wytrwałości, e, żebyśmy się częściej spotykali na pewno na różnego rodzaju imprezach, eventach i tak dalej. E, I po prostu szczęścia Wam życzymy. Szczęścia i spokoju w życiu. Po prostu.
A to są dla niej urodziny.
Tak, ale...
Dla ciebie. Zero zmarszczek, yy, pełnych ust, yy, wysoko cycków, dupy fajnej. To są ważne <laughs> rzeczy.
No i widzicie, ona jest pod wpływem alkoholu, a ja nie jestem. Dlatego życzę Wam po prostu razem. Tobie przede wszystkim, Wika, oczywiście szczęścia, zdrowia i tak dalej, ale przede wszystkim razem Wam życzę, życzę spokoju, wytrwałości i szczęścia, żebyście i zwiedzania świata i szczęścia.
I zwiedzania świata. Zwiedzania.
Po prostu szczęścia. Bajo!